Czy psy mogą być superbohaterami? Magazyn Psi Patrol pokazuje, że są do tej roli stworzone.
Psi Patrol. Nie mogę odłożyć.
Perypetie bohaterskich psiaków od lat podbijają serca widzów popularnej bajki dla dzieci. Nie ma w tym jednak nic dziwnego, bowiem czworonożni przyjaciele ujmują swoim humorem, odwagą i urokiem.
Kręci się. Wsiu, wsiu. Pies, pies, pies. Poczytam. I malutki piesek. I malutki to. I malutki brm, brm.
Każdy numer to porcja nowych opowieści, a do tego cały szereg zadań, zagadnień i łamigłówek, które rozwijają zdolności manualne i wyobraźnię czytelników.
Lubisz Psi Patrol?
Tak. To jest piesek. Mogę narysować piesa.
Czasopismo Psi Patrol od wydawnictwa Egmont skierowane jest do dzieci w wieku przedszkolnym, a jego lektura stanowi doskonałe przygotowanie do dalszej edukacji w szkole.
Julciu? Julciu, fajna gazeta? To moja gazeta.
Serdecznie polecamy.